<laughs> Jezus Maria.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i nie wiem, czy słyszeliście o stronce, która nazywa się dall E mini, może to się inaczej czyta, ale whatever. Jest to taka stronka, gdzie sztuczna inteligencja tworzy wam obraz. Nieważne co wpiszecie, to, to wam stworzy taki mocno abstrakcyjny obrazek. I jak widzicie, ja tutaj wpisałem sobie dla testu Demogorgon on Mars. I, i, i tutaj są takie wytworzone zdjęcia, niektóre się nie zgadzają kompletnie, a niektóre są dobre, na przykład to. No, wygląda, jakby to faktycznie namalował <laughs> Salvador Dali, jeżeli się inspirowali tym, przynajmniej w nazwie. To jest to mocno takie surrealistyczne, co nie? Ale będziemy dzisiaj sobie sprawdzali tę stronkę. Dawajcie swoje pomysły, co możemy tutaj wpisać. Na pewno można jakieś śmieszne, takie turbo dziwne rzeczy stworzyć, dlatego dawajcie pomysły i może zrobimy z tego jakąś serię, bo póki co strona jest na tyle obciążona, że naprawdę ciężko jest stworzyć te obrazki. Czasami trzeba czekać, nie wiem, piętnaście minut, żeby móc w ogóle coś stworzyć, więc zobaczymy, czy się w ogóle uda tutaj nagrać odcinek. Dobra, mamy Demogorgona na Marsie. Co możemy jeszcze tutaj stworzyć? Dobra, jak jesteśmy przy Demogorgonie, to zostańmy na chwilę. Demogorgon. Dobra, Demogorgon Winning World Cup. Widzicie, czasami wyskakuje too much traffic, ale wydaje mi się, że wystarczy klikać, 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 aż, aż, aż zadziała. Ktoś zaraz zapyta: Mati, ale czemu ten Demogorgon? Albo właśnie skończyłem oglądać Stranger Things i muszę powiedzieć, że ten sezon mi się bardzo podobał. Byłem zszokowany. Trzeba teraz czekać, nie wiem, czy to kiedy, w lipcu? Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. Tak, chyba pierwszego lipca wychodzą ostatnie dwa odcinki i nie mogę się doczekać. Tak samo jak nie mogę się doczekać, aż to zadziała. Okej. <laughs> No mamy Demogorgona, ale chyba, chyba nie wygrywa za bardzo tutaj World Cupa. Jest tutaj kilka dem- Demogorgonów z piłką, yy, ale, ale to nie jest za bardzo to. Nie śmigło, nie śmigło. Mamy tutaj tylko, no fajne niektóre obrazki Demogorgona. Wydaje mi się, że źle coś pisałem. Może zbyt takie specyficzne. Zamiast Winning World Cup to może napisać po prostu na stadionie i wtedy byłoby lepiej. W ogóle jestem też ciekaw, czy jeżeli kliknąłbym to jeszcze raz, to byłyby inne obrazki. Jedno, jedno śmieszne widziałem na Twitterze i muszę to sam sprawdzić, czy, czy będzie to samo. To było e, Stephen Hawking in <laughs> Rocket in Rocket League. <laughs> Jezus Maria. <laughs> No mamy tutaj jedno takie zdjęcie, ale to jest mocno, mocno dziwne. Nie wyszło tak samo jak, yy, jak na Twitterku, więc trzeba liczyć się z tym, że jak coś się wpisuje, to to będą totalnie randomowe rzeczy za każdym razem. Yy, I to jest fajne, yy, bo w zasadzie możemy spamować jeden obrazek, jeden obrazek, aż w końcu nam coś fajnego się stworzy. No niestety tym razem się nie stworzyło. Jestem ciekaw, jaką to ma bazę tych wszystkich obrazków, czyli jeżeli wpisałbym nawet siebie, jak się wpisze mnie w Google, no to coś wyskoczy. Pytanie, czy tutaj bazą do tworzenia tego wszystkiego jest Google Graphic, czy, czy, czy coś zupełnie innego, więc może nie będę wpisywał się, bo dziwnie będzie. Dobra, sprawdźmy Shrek at Ellen. Zobaczymy, czy to zadziała. Halo, działaj, działaj, wariacie. <laughs> Dobra. <laughs> No powiedzmy, że, <laughs> że, że to działa. Mamy Shreka, e, troszkę po wylewie, ale jest Ellen. Widać to bardzo charakterystyczne tło i <laughs> jest fajnie, zobaczcie, jaki uśmiechnięty. To jest chyba Ellen. Tutaj wchodzi, zadowolony, razem, nie wiem, z brokułami. E, tutaj, no, taki mocno ciekawy. Ten jaki creepy. Dobra, sprawdzimy, e, czy, czy polskie rzeczy też tutaj da się wyszukać. Dobra, wpiszemy Slenderman in Biedronka. Tylko, nie, może Biedronka nie, wpiszę Lidl. Bo Biedronka to zaraz jakimś cudem... A ty, co ty wiesz o... O, okej, okej, działa. Jak piszę Biedronka, to może znajdzie w ogóle słowo polskie Biedronka i, i ten Slenderman będzie w Biedronce. A, a nie... A nie wiem, czy ja chcę to oglądać. <laughs> No Slenderman taki powylewy w tym Lidlu. Czemu mi tak dziwnie to działa? Mamy jednego Slendermana w Lidlu. Okej, dosyć creepy, ale reszta to są jakieś randomowe zdjęcia z Lidla. <laughs> Czy na przykład tutaj jakby stał, to byłoby zajebiste, ale no, no to jest w ogóle jakie creepy. <laughs> No to jest śmieszne. Dobra, sprawdzam. Mój genialny plan. John Paul dwa, dwa in space. Muszę, muszę. <laughs> Jezus Maria. Co on to jeszcze fakera pokazuje? Albo szatana przepędza. Co tu się dzieje? Ale ja cię kręcę. Tutaj Jan Paweł drugi naprawia <laughs> satelitę. Niewiarygodne. <laughs> Dobra, to jest póki co najlepsze. Najlepsze. Pierwszy Polak, papież w kosmosie. <laughs> O Jezu. Teraz może SpongeBob. Eee, SpongeBob Boxing with Thanos. Mam nadzieję, że jak box, to, to boxing jest. Nie jestem pewny. Dobra, zobaczymy. <laughs> Dobra, jest SpongeBob w rękawicach. E, ale Thanosa za bardzo nie ma. Znaczy tutaj chyba jest Thanos. No to nie siadło, ale SpongeBob w rękawicach? Spoko. <laughs> Może inaczej. SpongeBob wygląda dobrze na tych obrazkach. To to nie wiem, co to jest. Połączenie z Kalmara, SpongeBoba i Gacusia chyba. Jakbym pisał SpongeBob in Mordor. No SpongeBob w Mordorze nie bardzo zadziałał. Mordor chyba jest zbyt specyficzny. I, i to powiedzmy...
To powiedzmy... No nie, nie wyszło. <laughs> Nie wiem, co on tutaj robi. Jest w wannie swojej. A tutaj co? Jakaś twarz? Nie no. To powiedzmy też taki ma mordorowy klimat. Uz- uznajmy, że to nazgule latające są. E, ale no coś z twarzą to nie teges. Dobra, a jak piszę John Paul Secundo in League of Legends. Jak to będzie wyglądało? Albo John Paul Secundo as League of Legends Hero. O kurde. O kurde. Tutaj już chyba specyficznie bardzo wleciało Mateusz i to nie pyknie, wiesz? Takie odnoszę wrażenie. Aż, aż DALL-E mini stwierdza, że nie, nie odpalę tego. To jest zbyt popieprzone. Ale ja mówię trudno. Teraz, teraz myślę, czy to nie powinien być charakter, nie hero. Albo po prostu as League of Legends? Nie wiem. Może tutaj ma znaczenie, czy ja wpiszę hero, czy charakter. Dobra, mam, mam jeszcze czas na jedną zmianę. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał, bo póki co trwa trzydzieści pięć minut. Tyle mniej więcej czekam, żeby te kilka obrazków się pojawiło. Więc y, okej. <laughs> Okay. Eee, <laughs> co to jest? To jest? Powiedzmy, że to jest Jan Paweł. Ale jaki to jest hero? Z czego to jest wzięte? Jakiś Jax? Lee Sin? Nie wiem. Ten wygląda jak jakiś... Nie wiem, nie mam pojęcia. To jest połączenie Urfa z Warwickiem? To jest Urfwick? Jan Paweł drugi jako Urfwick? A to nie, nie chcę mówić, jak to wygląda, bo monetyzacja zejdzie. A to, <laughs> tutaj jakie ma skille nawet, ja pier... Ta, to jest chyba Jax. Albo Lee Sin. Albo Master Yi. Ciężko wyczuć. O dobra, teraz piszę charakter. Teraz piszę charakter. <laughs> Dobra, no to jest jakieś od, odklejone totalnie. Ale to najbardziej przypomina to, co chciałem zobaczyć. Taki splash art, ale papieski. Papieski splash art. Przecież to jest genialne. Reszta taka trochę, no już nie bardzo przypomina papieża. To nie wiem co. To jeszcze można byłoby tak, hmm, to chyba kartus jakiś. Przymknąć oko. E, aczkolwiek, no to, to, to jest najlepsze. To jest, to jest coś... Mm, perełka. Dobra, moi drodzy, ja nie mam pojęcia, e, ile to wyszło, więc dziękuję za uwagę i pamiętajcie, żeby dać swoje pomysły w następnym odcinku sprawdzimy wasze jakieś powalone rzeczy. Śmiało możecie pisać po polsku, ja to sobie przetłumaczę, żeby to miało sens. I, i tyle. Dzięki za oglądanie, widzimy się. Pa!